Witaj na kanale o narcyzach, socjopatach, psychopatach i innych zaburzeniach osobowości, czy po prostu toksycznych osobach. Jesteś tu, by zrozumieć, co ci się przydarzyło i zdobyć wiedzę, która jest niezbędna do uzdrowienia. Jesteś tu, by zdobyć wiedzę, by uniknąć zagrożenia. Polub, subskrybuj, skomentuj, udostępnij. Umów się ze mną na prywatną sesję. Napisz na autentyczni23@gmail.com lub kliknij na mój profil, a następnie zakładkę informacje. Co narcyz chce osiągnąć? Co właściwie narcyz chce zrobić? Co chce osiągnąć? Co chce zrealizować? Narcyz zazwyczaj nie ma celów długoterminowych, długodystansowych. Ma natomiast cele w bliskiej przyszłości, w bliskim zasięgu. Ma pewne schematy działania, aby osiągnąć to, co chce. Jest to zaprojektowane, by cię kontrolować i by utrzymać iluzję, w którą narcyz chce, żebyś wierzył. To nie jest nic takiego, o czym chce, byś myślał. To nie jest coś, co planuje. Jest to zwykle coś, co narcyz chce po prostu dla siebie. Co chce osiągnąć. Prędzej czy później to się ujawni. To będzie się rzucać w oczy. Stanie się oczywiste. Będzie to wynikiem zachowania narcyza oraz iluzji, którą utrzymywał. Prędzej czy później narcyz osiągnie swój cel. Zwykle narcyz nie będzie usiłował pozbawić cię życia, ale nie można w 100% wykluczyć takiej możliwości. Nieraz możesz usłyszeć życzenia śmierci i w danej chwili tak właśnie myśli, czuje i uważa. Agresywne zachowania, groźby wynikają ze zbyt dużej ilości stresu, z którym narcyz sobie po prostu nie radzi i daje temu upust. Wyżywa się na tobie.
Przez długi okres czasu znęcał się nad tobą psychicznie. Przez długi okres czasu miałeś już dość. Byłeś na krawędzi, a może nawet narcyz cię złamał. Może nie miałeś już chęci do życia. Może nie chciałeś już żyć. Może miałeś myśli, czy nawet próby samobójcze. Narcyz tylko pogarsza sytuację. Ciągle cię krytykuje. Nieraz ci grozi. Oskarża cię o coś, czego nie zrobiłeś. Wywołuje poczucie winy. Nastawia wszystkich przeciwko tobie, nawet twoją rodzinę. Niszczy twoją reputację. Oczernia cię, niszczy twój wizerunek, niszczy twoją tożsamość. To, kim jesteś, twoją osobowość. Narcyz niszczy twoją pewność siebie i poczucie własnej wartości. Robi to tak długo, aż nie masz już właściwie po co żyć. Robi to tak długo, aż czujesz, że właściwie nie zasługujesz, by żyć. Jeśli spędziłeś z narcyzem wystarczająco dużo czasu, to cię złamało. Doszedłeś do punktu, w którym już więcej nie mogłeś wytrzymać. Wtedy narcyz będzie cię o to obwiniał. Będzie cię dalej obwiniał, że to ty jesteś problemem, że to ty jesteś temu winien, że to z tobą coś jest nie tak. Dla narcyza twój beznadziejny stan to nic innego jak okazja. Okazja, którą wykorzysta, by nastawić ludzi, otoczenie przeciwko tobie. Jeśli narcyz chce coś osiągnąć, to tak naprawdę zależy mu na tym, żeby zniszczyć twoją duszę, żeby zniszczyć moc twojego ducha, zniszczyć wszystko, co w tobie dobre, co sprawia, że jesteś dobrym człowiekiem, co sprawia, że jesteś człowiekiem.
Narcyz chce zniszczyć twoją miłość, twoje wartości, ideały, przekonania. Chce zniszczyć to, w co wierzysz, zasady moralne i etyczne. Narcyz chce to wszystko zniszczyć, chce odciąć twoje połączenie ze wszystkim, co dla ciebie cenne. Narcyz chce osiągnąć zniszczenie wszystkiego, co sprawia, że ty to ty, co sprawia, że jesteś tym, kim jesteś. Narcyz chce doprowadzić do tego, byś przestał być sobą, byś przestał mieć marzenia, byś przestał do nich dążyć, byś przestał żyć życiem, jakim chciałeś żyć. Narcyz chce być wyrocznią, chce być jedyną osobą, której masz słuchać, na której masz polegać. Chce, byś słuchał go tak długo, aż nic z ciebie nie zostanie. Chce doprowadzić do tego, żeby nie pozostał nawet ślad po tym, kim byłeś kiedyś. To właśnie chce osiągnąć narcyz. Stara się zniszczyć wszystko, co sobie cenisz. Wszystko, co ma jakąś wartość. Wszystko, co kochasz. Narcyz chce, byś opuścił sam siebie, byś się porzucił, byś się odrzucił, byś wyparł się swojej tożsamości i stał się kimś innym. Chce, byś stał się nikim i niczym, jego nikim i niczym. Narcyz chce, żebyś porzucił swoją dotychczasową drogę, swój dotychczasowy sposób na życie. Do tego dąży, to stara się osiągnąć. Chce, żebyś zwrócił się sam przeciwko sobie. Chce do tego doprowadzić w taki sposób, byś się nie zorientował. W taki sposób, by nikt się nie zorientował, by nikt nie mógł połączyć kropek, by nikt nie odnalazł winnego, by nikt nie dowiedział się, że odpowiada za to narcyz, że winny jest narcyz. To sprawia, że czuje się potężny.
Jeśli uda mu się zrobić coś, co ujdzie mu na sucho, co uda mu się ukryć, o czym nikt się nie dowie, wtedy dopiero będzie się cieszyć. To dla niego duże zwycięstwo. To dla niego duże trofeum. Narcyz cieszy się z tego, że robi te wszystkie obrzydliwe rzeczy i nikt nie wie, jaki jest naprawdę. Narcyz chce coraz to więcej władzy i kontroli. Chce coraz więcej władzy, ponieważ tak naprawdę się obawia. Tak naprawdę się boi. W rzeczywistości z niczym nie potrafi się uporać. Żyje w zaprzeczeniu. Jest tyranem i oprawcą. Niszczy i zastrasza ludzi. Robi to często w białych rękawiczkach, bo tak naprawdę jest tchórzem. Brakuje mu odwagi. Nie jest w stanie zmierzyć się z trudnymi sytuacjami twarzą w twarz. Tylko wiecznie ucieka przed odpowiedzialnością. Chowa głowę w piasek. Udaje, że to nie on. Zgrywa ofiarę. Unika nieprzyjemności. Narcyz jest jak dziecko. Jest jak bachor. Bardzo niedojrzały i nieodpowiedzialny bachor. Kiedy chcesz się z tym zmierzyć, kiedy chcesz się bronić, to wtedy narcyz znika, ucieka albo milczy, bo tak naprawdę jest bardzo słaby. To tchórz. Unika konfrontacji. Woli działać za plecami, w białych rękawiczkach, wysługując się innymi ludźmi. Niszczy cię za pomocą kłamstw i iluzji. Tworzy problemy, które nie istnieją. Tworzy je z niczego. Nie chce ich rozwiązywać. Tak naprawdę obleciał go strach. Brakuje mu pewności siebie. Ma bardzo niskie poczucie własnej wartości. Nie wie do końca, kim jest. Dlatego chce cię zastraszać. Chce, żebyś się go obawiał, bo strach wzbudza respekt.
Robi to wszystko tak, że nikt tego dokładnie nie widzi, nie dostrzega. Narcyz to słaba kreatura, która za wszelką cenę stara się obedrzeć cię z tego, co wartościowe, z tego, co sprawia, że jesteś tym, kim jesteś. Chce zniszczyć twój system zasad i wartości, bo zwyczajnie ci go zazdrości. Narcyz wie, że to coś, czego nie ma. Wie, że masz coś, czego on nie ma i nigdy nie będzie miał. Nigdy nie będzie w stanie mieć. Narcyz jest buntownikiem. Sprzeciwia się istniejącym zasadom, wartościom, prawu i kontroli. Narcyz odrzuca normalny porządek rzeczy. Chce stworzyć własny, lepszy, który działa tylko na jego korzyść. Chce, by zapanował chaos, w którym odnajduje się najlepiej. Narcyz zawsze musi walczyć przeciwko czemuś. Musi stworzyć sobie jakiegoś wroga, przeciwko któremu będzie walczyć. Nieraz takim wrogiem będziesz ty. Narcyz wierzy, że walczy o coś dobrego. Wierzy, że walczy przeciwko czemuś, co chce go kontrolować. Narcyzem rządzi nienawiść. Jest tyle rzeczy na świecie, których nienawidzi. Jedną z nich jest miłość. Narcyz nienawidzi miłości. Gardzi nią. Uważa ją za słabość. Narcyz nienawidzi ludzi. Nienawidzi wszystkiego, czego nie dali mu rodzice, czego nie nauczyli go rodzice. Często narcyz będzie chciał zachować dla siebie wiedzę o okresie dzieciństwa. A czasem coś o tym usłyszysz. Czasem będziesz czuć, że coś tam było nie tak. Narcyz może powiedzieć ci, że wszystko było w porządku. Tak właśnie robi, jak stara się zniszczyć twoje życie.
Myśli, że wygrywa. Myśli, że wygrywa, bo nastawia cię przeciwko sobie samemu. Narcyz chce, żebyś dokonał autodestrukcji. Tego właśnie chce dokonać. To stara się osiągnąć. To końcowy rezultat jego długotrwałej pracy, długotrwałej przemocy psychicznej, emocjonalnej czy finansowej. Chce, żeby taki był rezultat jego długotrwałej manipulacji i prania mózgu. Narcyz chce zmierzać właśnie w tym kierunku. Chce zniszczyć to, co najcenniejsze, to, co najbardziej cenisz. Narcyz chce wpłynąć na twoje myślenie tak, byś odwrócił się od wszystkiego, co kiedyś było dla ciebie ważne. Narcyz chce, byś stracił wiarę we wszystko, w co kiedyś, w co dawniej wierzyłeś. Chce, byś stał się taki jak on. Chce, byś stał się nie do zniesienia. Chce, byś stał się irracjonalny. Chce zmienić to, jak go postrzegasz i uniknąć jakiejkolwiek konfrontacji. Chce uniknąć odpowiedzialności za to, co ci robi. Nie chce, żebyś się dowiedział, że to manipulacja. Nie chce, żebyś się dowiedział, że robi to wszystko za twoimi plecami, że robi to wszystko w białych rękawiczkach. Robi to wszystko bez twojej wiedzy, bez twojej świadomości. Miesza ci w głowie. Robi ci pranie mózgu, kiedy nawet nie wiesz, że jesteś w łazience, mając głowę w pralce. To nigdy nie była, nie jest i nie będzie wyrównana walka na jasnych zasadach. Nigdy nie walczysz tylko z jednym przeciwnikiem. Narcyz zawsze poruszy coś jeszcze, coś nieprzewidywalnego, co wprawi cię w zakłopotanie, co wywoła zamieszanie, Nie będziesz na to przygotowany. Nie jesteś w stanie zmienić narcyza. Nie jesteś w stanie sprawić, by zaczął się komunikować normalnie, by zaczął ci odpowiadać. Narcyz zawsze tak będzie robić. Możesz przestać z nim grać, przestać z nim walczyć, pozostać przy tym, co dla ciebie cenne, pozostać przy swoim systemie wartości, przy swoich zasadach. One cię ochronią. Twoje wartości są w stanie pokonać narcyza. Dlatego właśnie narcyz stara się je zniszczyć. Chce zniszczyć twój system wartości. Chce zniszczyć twój dobry charakter. Chce zniszczyć twoje człowieczeństwo. Zawsze chce nastawić innych przeciwko tobie. Zawsze chce zmienić twoje spojrzenie na samego siebie. Narcyz wie, doskonale zdaje sobie z tego sprawę, że to, kim jesteś, jest dla niego największą przeszkodą. To, jaki jesteś, uniemożliwia mu zniszczenie cię. Dlatego najpierw stara się zniszczyć to, jaki jesteś, by docelowo móc zniszczyć ciebie. Głównym celem narcyza jest zniszczenie tego, jaki jesteś. To na to kładzie główny nacisk swoich działań. Wie, że jeśli nie uda mu się zmienić tego, jak na siebie patrzysz, to nigdy nie będzie w stanie cię zniszczyć. Wiara w nadprzyrodzone źródło zła nie jest konieczna, gdy ludzie są zdolni do wszelkiego zła. Joseph Conrad. Polub, subskrybuj, skomentuj, udostępnij. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Dziękuję.